Hej! W tym filmiku pragnę Wam zaprezentować makijaż ekspresowy wieczorowy, wykonany w stylu ala przydymionego oka. Jeśli jesteście początkującymi makijażystkami, na pewno makijaż przypadnie Wam do gustu. Bazuję tutaj głównie na kolorach fioletowych i na produktach marki, marki Virtual z takiej nowej serii Rock Me Baby, czyli jest to seria ogólnie karnawałowo-wieczorowa, a że już niedługo karnawał nam się rozpocznie, to możemy troszeczkę poszaleć. Tak jak wspomniałam, makijaż fioletowy, czyli pasuje dla zielonookich dziewcząt, dla dziewcząt, które mają oczy w kolorze niebieskim, szarym, gdzie ten fiolet również bardzo ciekawie kolor tęczówki naszej podbije. Także jeśli jesteście ciekawi, jak wykonałam ten makijaż, bardzo, bardzo szybki, nie wymagający wielkich umiejętności, to zapraszam Was do oglądania. Na twarzy mam już wykonany prawie kompletny makijaż, za wyjątkiem prawego oka. Makijaż roz-, oka rozpoczynam od podkreślenia dolnej powieki. Dolną powiekę podkreślę dwoma cieniami z dwóch zestawów, cie-, z dwóch zestawów cieni marki Virtual. Są to, mm, jest to najnowsza seria makija-, kosmetyków do makijażu karnawałowego, andrzejkowego, także seria dopiero wchodzi, nazywa się Rock Me Baby, czyli bardzo fajnie. I użyję dwóch cieni, tych najciemniejszych oczywiście. Pierwszy granatowy, później ten fioletowy. I ten granatowy cień nakładam króciutkim, grubiutkim pędzelkiem, tak jak widzicie, na dolną powiekę od razu od zewnętrznej strony. Tak na długości jednej trzeciej od zewnętrznej strony ten granatowy cień. Teraz przechodzę do, te, do tego cienia fioletowego. I tym cieniem, tym kolorem w zasadzie kontynuuję dalszą część mojej kreski, czyli zmierzam w kierunku do wewnętrznej części oka. I tuż przy samym końcu w zasadzie zostawiam miejsce wolne, ponieważ tutaj pojawi się cień najjaśniejszy i może być akurat ten cień fioletowy. Samym pędzelkiem jak najbardziej cień fioletowy i odrobina jeszcze dosłownie tego różu z tego drugiego zestawu. Jest to zestaw numer sto trzydzieści pięć. Tuż trochę przy wewnętrznej części. Sięgam ponownie po, tą, po ten zestaw fioletowy, najciemniejszy cień. Rozpoczynam y, tym cieniem nakładanie i makijaż górnej powieki. Pędzelkiem kuleczkowym, idealnym właśnie do makijażu przydymionego. Nabieram ten cień fioletowy i rozprowadzam go tak na kształt banana, w zasadzie wzdłuż całej mojej gałki ocznej, rozcierając.
Czyli rucha, ruchy pędzlem takie, takie właśnie na kształt banana. Bardzo szybki, słuchajcie, makijaż. Wystarczy odrobinę wprawy, żeby po prostu ręka nam dosyć szybko tutaj pracowała. I rozcieramy cały ten cień fioletowy. Nabrałam na pędzelek ten cień tylko raz. I w tym momencie po prostu pracuję cały czas tym jednym nabraniem cienia, że się tak wyrażę. Czyli nie sięgam więcej po ten kolor, tylko rozcieram go w kierunku do środka powieki ruchomej. To jak widzicie, również takie ruchy pionowe, aby ten cień właśnie przedostał się również na, na część powieki ruchomej. Cały czas sprawdzam, czy mój makijaż jest symetryczny. I rozcieram, rozcieram. Po roztarciu, gdy uważam, że makijaż będzie w miarę symetryczny, nabieram cienie jaśniejsze. Najpierw będzie ten cień fioletowy, tego tutaj oto zestawu, pędzelkiem średniej wielkości. Nabieram ten cień fioletowy. Yy, ogólnie wszystkie cienie z tej serii, czyli Rock Me Baby, cienie na, na karnawał, yy, ogólnie takie cienie bardziej wieczorowe, one mają delikatne drobinki, jakby, jakby taki mały brokacik właśnie na noc są, na noc, na wieczór są idealne. Rozświetliłam, rozre-, rozjaśniłam całą powiekę ruchomą. Tym cieniem właśnie fioletowym, to jest taki cień lawendowy, bardzo fajny, jaśniutki. I aby przełamać ten kolor, to trochę dodaję tego różu, czyli róż z drugiego zestawu, ten zestaw sto trzydzieści pięć, ten sam pędzel, czyli nie bawię się tutaj w wymianę pędzli, cały czas pracuję na tych samych. I trochę już zmienił się odcień tej mojej powieki ruchomej. Tym samym pędzelkiem przejeżdżam również trochę pod miejsce pod łuk, miejsce pod brwią, czyli pod łukiem brwiowym. Ale ja po prostu lubię, aby mój makijaż był wykończony i, i lubię, gdy, gdy ten, to miejsce jest tutaj rozświetlone. Wam jak to nie odpowiada, to śmiało możecie z tego zrezygnować i zostawić makijaż oka tylko skupiając się na tym przyciemnieniu. Czyli tutaj ogólnie rozjaśniam pozostałe partie makijażu. Sięgam po raz już kolejny, po ten mój pierwszy pędzelek, którym robiłam tą smugę. Również ruchy pionowe w kierunku do powieki ruchomej, ponieważ stwierdziłam, że tego mojego jasnego cienia jest trochę za dużo. Muszę go ponownie przyciemnić.
I mój makijaż oczu w tym momencie nie jest identyczny, ponieważ na lewym oku dodałam jeszcze cień granatowy. I tak też zrobię tutaj. To jest ten zestaw sto trzydzieści pięć. Cały czas bazuję na tych samych cieniach, czyli cienie z Virtuala. I ten granatowy cień pędzelkiem również koleczkowym, ale tym razem bardzo, bardzo takim wąskim. Nabieram ten cień granatowy, ocieram zawsze o dłoń. Musi być tylko minimalna ilość tego granatowego, czyli najciemniejszego cienia. Poza tym nie chcę, a nie chcę po prostu, żeby mi się pobrudziła cała twarz, więc minimalną ilością cienia nabieram i nakładam cień granatowy od zewnętrznej strony mojego oka i tuż właśnie od zewnętrznej strony i typowo właśnie w zagłębieniu powieki. Sprawi to, że ten makijaż będzie bardziej taki trójwymiarowy. Będą zauważone po prostu te gradienty, takie przejścia kolorystyczne. Makijaż prawie już skończony. Pozostanie mi tylko teraz narysowanie kresek. Kreski rysuję linerem Long Lasting Deep Liner. Czarny liner z Virtuala. I to nie jest liner w pędzelku, tylko on, on jest takim, takim sztywnym kałamarzem jakby. I rysuję kreskę. Kreska tuż przy linii rzęs, czyli bardzo delikatna, ponieważ ogólnie w tym makijażu nie zależało mi na grubej kresce. Ona ma tylko służyć przyciemnieniu linii rzęs. A co za tym idzie, optycznemu zagęszczeniu rzęs. Całe oko obrysowałam tym samym linerem w takim kałamarzu Long Lasting Deep Liner z Virtual. Rzęsy przeciągnęłam, rzęsy, a w zasadzie również brwi, ponieważ brwi przyciemniłam. Tusz z Virtuala Full Screen Size. Taki piękny, intensywne, intensywne różowe opakowanie. No i szczoteczka, słuchajcie, rewelacyjna, bardzo duża, tradycyjna, czyli bez żadnych udziwnień. I bardzo dobrze ta szczoteczka przylega do naszych rzęs i, i fajnie je podkręca, podkreśla, wydłuża i nie kruszy się. I chciałabym Wam również pokazać błyszczyk. Błyszczyk z tej samej serii, czyli Rock Me Baby, seria makijaż kosmetyków bardziej takich karnawałowych, wieczorowych. Kolor, jak widzicie, różowy, burgundowy, dosyć ciemny, ale współgrający z, całą, z całym makijażem. Policzki wykonturowałam bronzerem rozświetlającym, ta sama seria, czyli Rock Me Baby. Jest to numer sto czterdzieści jeden.
A jako róż użyłam nietypowo, ponieważ cień. Ten róż, różową część mojego zestawu numer sto trzydzieści pięć, czyli produkt dwufunkcyjny, jako cień, jako róż taki delikatny, rozświetlający. Tak przedstawia się makijaż przy wykończeniu całej okazałości. Podwinę Wam włosy. Bardzo szybki, ekspresowy i naprawdę banalnie prosty. prosty. Każda osoba, która dopiero uczy się makijażu, będzie w stanie go sobie wykonać. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za oglądanie, no i oczywiście do zobaczenia wkrótce.